Weekend FM.
16 minut po godzinie 9, poranny program w Weekend FM i już razem z nami zapowiadani wcześniej goście Hanna Modrzejewska, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
I Stefan Olszak, witaj Stefanie.
Cześć, witam.
Fabryka Fotografii to jest taki twór, który was łączy. Skoro Fabryka Fotografii, no to znamy już pasję, której się poświęcacie. Witam bardzo serdecznie raz jeszcze. No i na początek proszę o wytłumaczenie nazwy Fabryka Fotografii. Cóż to takiego?
Fabryka Fotografii, no to przede wszystkim ludzie związani pasją fotografowania. To chyba najprostsze wyjaśnienie tej definicji.
Czy to taśmowa robota?
Taśmowa robota? <laughs> Nie, myślę, że w takich dziedzinach jak fotografia, gdzie jest trochę artyzmu, gdzie ludzie muszą wykazywać jakąś pasję, raczej ciężko mówić o produkcji taśmowej.
Pani Haniu, jak pani się zdecydowała dołączyć do fabryki?
To znaczy z tym to akurat było w ten sposób, że ja szukałam takiej grupy, kogoś takiego, gdzie mogłabym się dołączyć. I w ten czas, będąc na Facebooku, zauważyłam, że taka inicjatywa gdzieś powstaje w Człuchowie. Zainteresowałam się tym i po prostu przyszłam na pierwsze spotkanie dokładnie rok temu o godzinie 18 w Starej Kaszarni. I w ten czas właśnie Stefan powiedział nam, jak to będzie wyglądać i jakie są perspektywy na przyszłość. No i od tego się zaczęło.
A gdzie pani mieszka na co dzień?
Na co dzień jestem chojniczanką, mieszkam tu w Chojnicach.
Chojniczanie, Człuchowianie, ale nie tylko, bo przecież Stefan, ty mieszkasz w Debrznie.
Ja mieszkam w Debrznie.
To dosyć spory obszar, jeśli chodzi o topografię. Spotykacie się w Człuchowie, dlatego że tam to jest taki centralny punkt, czy z innych przyczyn?
W Człuchowie się zaczęło wszystko, natomiast obecnie spotykamy się w restauracji Odejewscy, to są Nieżychowice, zdaje się.
Tak, w Nieżychowicach, na stacji paliw Nieżychowice, tak.
W Nieżychowicach? Tam mamy udostępnione pomieszczenie i tam mamy nasze spotkania, ponieważ jest to lokalizacja najbliższa wszystkim członkom, bo są osoby z Brus, są osoby z Tucholi, z Chojnic, więc uznaliśmy, że to będzie najlepsze miejsce, gdzie mogą wszyscy w miarę sprawnie dojechać.
Aha. A Człuchów i Kaszarnia i dzisiejsza wystawa. Bardzo intryguje mnie ten element piktorializmu w kolorystyce czarno-białej. Może wytłumaczcie. Fotografia w starym stylu to tytuł tego dzisiejszego wernisażu, tej wystawy, którą można będzie do kiedy oglądać, bo wiemy, że od dziś, a do kiedy?
Prawdopodobnie gdzieś do połowy lutego będzie wisiała wystawa w Starej Kaszarni. Później planujemy ją przenieść do magazynu Cafe w Złotowie. Jest to też miejsce, które ściśle współpracuje z Fabryką Fotografii.
Może później pojedzie gdzieś dalej jeszcze, ale to zobaczymy.
Ilu członków liczy Fabryka Fotografii? I jeszcze wrócę do tego pytania właśnie o fotografię czarno-białą z piktorializmem.
A piktorializm to Hania miała powiedzieć, ale powiedziała, że ona nawet nie wypowie tej nazwy.
Aha, że nie powie.
Krótko mówiąc, piktorializm to jest wpływanie na fotografię jeszcze przed jej zrobieniem. Dzisiaj bardzo modne są oczywiście programy wszelkiego rodzaju graficzne do przeróbek, ale w przypadku piktorializmu postawiliśmy sobie za cel wpłynąć na fotografię jeszcze przed wykonaniem jej, czyli na przykład na filtr na obiektywie nanieść wazelinę, czasem wystarczy chuchnąć, przetrzeć palcem. To wszystko wpływa na obraz, który pada na matrycę w przypadku aparatu cyfrowego i go zniekształca. Można to zobaczyć na wystawie, jaki daje to efekt.
Ale to bardzo ciekawe, ja powiem szczerze, że jest to dla mnie wielkim zaskoczeniem, bo tak jak wspominałeś, Stefana, słyszałem o tej obróbce po, a tutaj zdaje się, że te zabiegi, skąd takie pomysły, skąd ta wiedza? Właśnie, bo spotykacie się także z fachowcami w tej dziedzinie, zresztą sami nimi jesteście.
Wiesz, Darek, my jesteśmy piękni i młodzi i nie pamiętamy czasów fotografii analogowej, gdzie nie było takich narzędzi jak programy graficzne, które mogły zmieniać zdjęcie po wykonaniu, więc trzeba było to robić wcześniej.
Aha, aha.
Wiele, wiele rzeczy się wykonywało właśnie na etapie fotografowania lub na etapie wywoływania zdjęć, co dzisiaj jest bliższe obróbce graficznej, ale nie na tak szeroką skalę.
Czy oglądając te zdjęcia widz będzie wiedział, jakie zabiegi były dokonywane?
Na pewno zauważy wpływ tych czynności, które były wykonywane, bo to widać gołym okiem.
Warto chyba dzisiaj się tam wybrać na ten wernisaż, aby te pytania skierować wprost do was. Ja całkiem niedawno <laughs> miałem pierwszą komunię, tak jak wszyscy my tutaj też dostałem aparat, była to Smiena 8M. Nie wiem, czy pamiętacie.
Tak, najnowszy model fotografii cyfrowej.
Tak, tak, pamiętamy. <laughs> Tak.
Tak, i też byłem miłośnikiem czarno-białej fotografii. <laughs> Choćby z tego prostego powodu, że innych zdjęć tym akurat sprzętem nie dało się zrobić. Dobrze, to już wiemy, czarno-biała fotografia. Dlaczego właśnie taka monochromatyczna wystawa?
Temat, o którym wspomniałeś w starym stylu, został wymyślony przez członków, więc siłą rzeczy, członków Fabryki Fotografii, więc siłą rzeczy musieliśmy zachować kolorystykę czarno-białą, bo jednak cofanie się do czasów przeszłych wymaga chyba zastosowania tej techniki, bo w kolorze raczej by to chyba nie wyglądało dobrze.
Pani Haniu, ja jeszcze do pani mam taką kwestię. Macie już szerokie dosyć kontakty, nawiązywaliście współpracę z wieloma osobami działającymi na tej niwie fotograficznej. Coś tam było wspomniane również o miastach partnerskich. Jak to wygląda?
Tak, oczywiście. Patronat fotograficzny obejmowaliśmy przy okazji na przykład Dnia Młodzieży, który był w Chojnicach i nasze zdjęcia ukazały się w niemieckim biuletynie. Również członkowie Fabryki Fotografii nadesłali zdjęcia do kalendarza promującego region chojnicki. No i te zdjęcia ukazały się w tymże kalendarzu. Także też jesteśmy z tego tytułu dumni. Obstawiamy również patronaty fotograficzne różnego rodzaju imprez towarzyszących w Chojnicach, w Człuchowie, w Złotowie. Także tutaj mamy dosyć duże, duże wsparcie.
A wracając do nazwy Fabryka Fotografii, jak duża jest to już brygada?
A w tej chwili mamy 21 czynnych członków.
Mhm.
Natomiast jak obserwuję nasz profil na Facebooku, na który przy okazji zaproszę, Fabryka Fotografii, no to takich obserwaczy naszych mamy wielu. Obserwaczy?
Obserwatorów.
<laughs> Obserwatorów, tak. Mamy wielu, którzy nam tam dopingują, podpowiadają, komentują zdjęcia, <clears throat> także bardzo do tego też zachęcam.
Mhm. Obserwatorów podglądaczy, czyli obserwaczy.
<laughs> Dziękuję za pomoc.
<laughs> No i co? Można, myślę, że choćby wykorzystując Facebook czy inne tego typu drogi internetowe, skontaktować się. Być może są wśród nas tacy, którzy chcieliby się przyłączyć, którzy chcieliby się tą pasją z wami dzielić, korzystać z rad, spotkań i doświadczenia, wymieniać się także swoimi spostrzeżeniami na temat takiego rejestrowania chwil ulotnych. Tak to nazwę.
Tak, oczywiście zapraszamy nowe chętne osoby, które chciałyby się przyłączyć. Jak już wspomniałeś, Fabryka Fotografii to również plenery, które organizujemy często. Są to plenery różne, od modelingowych, przez krajobrazowe, jakieś czasami bardzo, bardzo wymagające, typu fotografowanie koncertów przy słabym oświetleniu i tak dalej, i tak dalej. Wspieramy się, pomagamy sobie, wymieniamy się i sprzętem, i doświadczeniem, i radami i myślę, że spędzamy miło czas.
Słyszałem o takiej sesji, którą sobie założyliście i zrealizowaliście generalnie można powiedzieć jeszcze w środku nocy, bo spotkaliście się o 4 rano, tak? Prawda to?
Wiesz co, Tarek, nie wszyscy są tacy jak ty, żeby wstawać na 6 rano na audycję. Owszem, były różne pomysły i przy plenerze, jednym z plenerów pomysł tak, ale częściowo został zrealizowany przy plenerze, który mieliśmy, weekendowy plener pod Tucholą, gdzie kilka osób wstało faktycznie o tej 4 nad ranem i poszło fotografować wschód słońca.
Aha, czyli pomysł.
Niestety nie należałem do tego grona, więc nie umiem powiedzieć, jakie wrażenia były.
<laughs>
<laughs>
Ale było tuczno i tam był wschód słońca.
A to tak, ale to nie było wstawanie, to było po prostu przedłużenie nocy.
Aha, no to rozumiem, to teraz już jestem w domu. Dobrze, wróćmy do Człuchowa, do Starej Kaszarni. Dziś o godzinie 19 wernisaż wspomnianej wystawy fotograficznej w starym stylu. Czy ktoś z ulicy, że tak powiem, może po prostu przyjść? Czy są jakieś wymogi, żeby się wcześniej, nie wiem, zapowiedzieć, zaanonsować, zarejestrować?
Nie trzeba żadnego zaanonsowania. Wystarczy po prostu przyjść. Zapraszamy serdecznie. Godzina 19, Stara Kaszarnia, Człuchów.
Bardzo serdecznie Wam dziękuję za wizytę. Życzę udanych kolejnych zdjęć, spotkań, plenerów, wystaw, no i sukcesów, bo fotografia to także rozmaite konkursy, plebiscyty. No nie wiem, czego się życzy fotografom tak na odejściu?
<laughs> Nie wiem, połamania migawki?
Może zdjęcia życia.
<laughs> Może tak.
No to tego wam życzę.
Może tak.
Za moment będzie Kiss of Life, czyli pocałunek życia. Sade. Pani Hania lubi Sade?
Tak, oczywiście.
Stefana nie pytam, bo <laughs> przecież w listopadzie byliśmy razem na koncercie Sade w Łodzi.
Tak. <laughs>
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękujemy uprzejmie.